Dziura!
Kurwa, znowu?
Próbuj, dawaj,
Zaczekaj, bo
Pamiętaj,
próbuj.
ten...
jak jest dziura, to trzeba nie wchodzić do środka. Jesteś kobietą, powinnaś lepiej, szybciej to zrozumieć.
Bo facet jeszcze się może pomylić, popierdoli mu się, nie?
No. Nad dziurą. Hopsa.
Nad dziurą.
O kurwa żółw. Nad dziurą.
Nad dziurą!
<laughs> Wiecie, to wy powinniście znać te, wiecie, wszystkie te...
My wiemy, jak do środka się wpada, nie?
No właśnie.
My tylko chcemy do środka. A wy wiecie, że nad dziurą też trzeba się pobawić, tak?
Dobra, dobra, już dzisiaj koniec zabawy z dziurami, okej? Kurwa, no!
Jak koniec, jak sama zaczyna!
Ja pierdolę!
Podchodzę do dziury, bardzo blisko, wącham ją.
Podchodzę do maniury.
Krzysiek.
To grozi śmiercią. Patrzę, żółw się czai.
O, siema mała.
O nie!
Podchodzę do dziury, myślę o alimentach i przeskakuję.
Szybko!
Lubisz A słyszeliście to?
Strzałka do przodu i krzyżyk!
Ej, siema mała. Lubisz owoce? No, powinieneś odpowiedzieć.
Lubię owoce?
Tak.
No bo jest tutaj niezła kolba do ojebania.
<laughs> Siema mała, ale masz dupę, chyba dobrze sra. <laughs>
A, dobre.
Dobre, co? Poszłabyś, co? Poleciałeś na to.
Ja pierdolę.
Kurwa, taki ruchacz to wiadomka. To...
Że ja niby?
Nie, to i ja bym poszedł.
Jezu.
Chuj tam w ciebie, ja bym poszedł.
Nie, że ty, że każdy.
No. Patrz. Sej, ostatni ten. Ostatnia próba. Tam skończy się gra.
No.
Tu nie skończy się.
Omijaj alimenty, dawaj, lecisz.
Wielka dziura.
Rozwód?
Co by tutaj... A chuj tam skoczem.
Ojej.
Duże jabłki. W ten sposób sfarmiliśmy minus 3 życia. Minus 4.
Spadaj.
Kurwa koza!
Wąż!
<laughs>
Ale fajne, to wiecie co, czuję się, jakbym była w Indianie Jonesie.
O!
W kim? No, sprawdź na Instagramie.
Pająk!
O, pająk, no.
Poszedłeś do nieba, to było takie urocze.
Teraz jo?
No.
Nawet złożyłeś rączki.
Jest słodkie. O!
<laughs>
Skurwisyn wąż noże.
Dzidy jak noże.
Dzidy jak noże.
To jakaś kurwa, jakiś tytuł poezji jakiś zjebany.
Masz tu chusteczki jakieś?
Dzidy jak noże, nic nie pomoże.
Kurwa.
Wiem, co to było.
Mamo! Zesrałem się, daj chusteczkę.
Proszę bardzo, bo śmierdzi.
No przecież sratu, kurwa.
Mam straszny katar.
Srań.
Tak naprawdę to ona się zesrała.
To...
Cichaj, cicho, cicho, cicho. Dobra, zaczekaj, zaczekaj.
Jak jest na dole?
Równowaga, no! Dobrze, podejdź, o, kawałek, o, dobrze.
Dobrze.
I abza!
Zaczekaj. Zaczekaj, muszę się skupić.
Kurwa, no nie, znowu. Dawaj! Dawaj!
Jebutnie!
<laughs> Ja patrzę na statystyki.
Zawody.
Ostatnich 6 minut nikt nie obejrzy, więc mogę się nad tym naćpać.
Nic się...
Ha, narkotyki legalne. <laughs>
Tu, change of subject, kochani.
A, seks, to ja wiem.
Seks?
Spoko.
Seks?
Słyszałem o tym.
Słyszałem o tym kiedyś. W gazecie czytałem.
Ale jak to się robi?
Podobno moja mama to robiła. Uważaj.
O, swędzenie w cipie aż.
Oj kurwa, a ja pierdolę.
Macie!
<laughs>
Już przeszło, kurwa.
Kurna! Ja pierdolę!
Dobra, spróbuj jeszcze raz, ale ostatni.
Daj. Ostatni.
Ostatni!
Ostatni ciperek.
No to było.
Masz cipę. Sam ją wylisz.
Ciperek to chips. Nie widziałaś nigdy 5 sposobów na?
Widziałam.
5 sposobów na miski na ciperki.
Ja to samo zrobiłem.
Kurwa.
Tu, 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 bo chcę tej...
Nie wiesz, gdzie masz trzymać swoje ciperki nawet.
Nie, właśnie chciałem po ciperki, ale...
<laughs>
Ale podobno trzeba wpaść w dół. Chyba trzeba mieć doła. Możesz z tym!
Tylko...
Nie, nie.
A, samo się zatrzymało nawet. O, i covida pokonałem tym.
Pokonamy COVID!
My COVID.
Wow!
Kurwa, co wy macie z tym?
Ty.
No ale ty też nie przechodzisz.
Ja ale tą dziurę przeskakuję przynajmniej.
On przeszedł.
No ale
Co jest kurwa z tą
Ja mam tą
nie idziesz dalej.
dziurą?
dziurę z perspektywą boczną, mam problem.
A wiecie, że ja mam problem z błędnikiem? Potrafię się na prostej drodze wywalić. W sensie idę sobie, idę i
Ja też.
Ja też.
nagle jebut.
<laughs>
Ale jesteś kurwa po prostu gejem. A, mama mi nie mama.
Bo ja próbowałem...
A czyli wróciliśmy do 90. Gej działa.
Idzie chyba polskie wojsko. <laughs>
Marsz polskiego wojska!
Delikatnie. Jak z kobietą.
Ta, chodź tu zdziro jebana. Co?
Jak z kobietą jedna, o delikatnie, delikatnie, druga kurwa, uderz mnie w ryj.
No.
Ej.
I złap mnie za włosy.
Złap mnie na włosy i zlej mnie.
Wiesz co? Będąc gejem powinieneś być bardziej czuły.
<laughs>
Jestem czuły do mężczyzn, nie do kobiet.
Powinien być bardziej czuły, ty kurwo.
Do mężczyzn to wiem, że cię stary nie przytula.
Wow! <laughs> Uwierz mi, jestem tylko twoim przyjacielem. Ale masz słodkie ucho.
Aha. Get a room! Get a room, kurwa!
A po co wiesz, że możesz skoczyć?
Mam słodkie ucho, bo nie używam patyczków.
No. No.
Ty... Muszę karmić raka makafą. Freestylo.
Ano.
Jeszcze jesteśmy już na lata 90. tutaj, no to...
A, no tak, to zaczekaj.
Freestyler wchodzi.
Jeszcze był kawałek, zaczekaj, z tym. Z Obi-Wan Kenobi, kojarzysz?
Który zrobiłem Kenobi?
Jest coś tam, Nobi, this is Kenobi, and I have nobody, on and on.
To nie było Kenobi.
Lonely, this lonely
No, ale ja się...
Lonely.
Obi-Wan Kenobi, I have
No, Kobe, o właśnie, I have
To jest...
nobody.
nobody.
I'm on my own.
Lonely.
I Mr. Lonely. O kurwa, spadłem.
No wiem.
Pasoja dla ciebie.
O, cały czas kurde tutaj. Znaczy, to wszystko.
<laughs> To się wytnie.
Ja nie mogę.
20. Nie nie.
Nie, jeszcze raz. Raz jeszcze, proszę. Proszę, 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 nie rozpraszaj mnie.
Obi, I am Kenobi.
Obi, I am Kenobi.
Zrób całe kółko. Nie wychodź stąd.
No właśnie wiem, no czekam, no. Tylko jak mnie rozpraszacie, to ja...
Chyba że cię tyłem ustawi, to przypał.
A
Gens.
Bread Gens, Bread Gens, Bread Gens.
breakdance, breakdance, breakdance.
Breakdance.
Bread Gens.
Tu jest za duszno,
Taniec chleba.
To nie pal tyle.
ludzie, ja nie myślę.
Ta jara.
Ale ja lubię palić.
Teraz skacz! Kurwa!
O.
Czemu cały czas mnie, weź mnie wyprowadź z tego.
A strzałkę wciskasz?
No właśnie wciskasz.
Ale słabo.
O, teraz.
Zobacz. Jest tam.
O, i teraz.
Weź to.
Tak topesz i nie topesz.
I o, i teraz... No. Pośliznął się.
I już nie będę wyprowadzać.
<laughs> Przepraszam. Bogu drogi.
Chuju złoty.
<laughs> Chuju złoty.
I'm coś tam lonely?
Obi-Wan Kenobi byłem.
Nie, <laughs> nie, I'm lonely.
No, nie umie trafić w niepękniętą część ekranu.
Przepraszam.
Akurat dźwięku nie było.
Na wysokiej nucie audio się zjebało.
Czekaj. O kurwa!
No i co, kurwa, gamoniu?
No ja na to nie mogę.
Dobra, może kiedyś przejdę to.
No co, lauli? <laughs> DJ-ka.
Po prostu ja pierdolę.
Jo, mamy nową DJ-kę, robimy to tak, a nie inaczej.
Mr. Anno!
Mister Kenobi.
Ja pierdolę!
Ale zabij go.
Żydko!
Ja pierdolę!
O, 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 o.
Dajcie spokój!
Zaczekaj, spokój.
Ale coś ci pomogła kula?
Spokój. Teraz wiesz, no.
Że jak kula masz iść? Bo jak ta kula goni?
Spokojnie. Krzysiu, ty rozpraszasz strasznie.
Zabij! Kurwa, nie wiadomo gdzie skakać. Paweł na tym przegra.
Przestań, nie zapeszaj, zamknij się.
On przegra! Kurwa, zamknij się! Ja pierdolę jeszcze.
Krzysiu, zamknij się!
Bo ja na... O. Ja no to przegrywam najczęściej dlatego. Skąd miałem wiedzieć, jak ci kibicowałem? Uważaj
Nie stój pod tym kamperem, kurwa.
na jąka. Pa.
Joink?
Pa. <laughs>
No dobra, okej.
To było skomplikowane.
To pokaż mnie na chwilę to.
5.
O matko.
Słuchamy.
6.
Dlaczego nazywasz nas swoją matką?
Ja was?
Mówisz do nas o matko.
O, moja mamusia.
Matko.
Ciebie bym przytuliła, ale jesteś za daleko.
Ale cyca nie da.
Cyca nie dam. Nie ma opcji.
Czemu?
Nie dał.
Czemu?
Gej.
Bo ekonomia jest chujowa.
Bo chłopców woli. <laughs> Tak wyszło.
Ale ja chcę cyca.
Ale ekonomia jest chujowa.
Tak wolę. Słuchaj, każdy chłop woli cyca i co?
Za 5 zł.
No i no.
Za 5 złotych.
Co w związku z tym?
No właśnie. Ale nie ma go tego cyca, każdy chłop. Nie?
Bo
Część ma. O jest! Boże, jedyny makumbę zachowaj. Ty, to nie jest koniec.
Co to jest to?
Ja pierdzielę.
Już, teraz, teraz, teraz.
straciliśmy 500 żyć.
Trudno. I tutaj w ogóle jest coś klejącego się.
No to zostawił sos twój brat.
To ja.
Aha, okej.
Od pizzy. I jak tam dotkniesz tego, to zostaniesz tam na wieczność!
Brawo! Jej! Coś spadło na mnie, dotknęłam tam i...
To sos twojego brata.
To był sos twojego brata i gej.
I to nie ten z pizzy. <laughs> Ten z siusiaka.
To był...
O Jezu, przestań. Krzysiu, proszę, nie, ja muszę iść do kibla, mi się siku chce.
Ale podobno jadł wcześniej czosnek, więc czosnkowy.
Dobra.
So please sarapakara. Okay, thank you.